Mały ozobot, który do pracy jest gotowy po włączeniu, potrafi rozpoznawać kolory. W związku z tym może być programowany na dwa sposoby. Przy użyciu kredek Colorino Bambino polskich i wystarczy, że rysujemy mu trasę, po której ma podążać, kody, które mają pokazywać, znaczy rozkazy, które są zakodowane w jego głowie już, na przykład to jest rozkaz zawróć na końcu linii, ten rozkaz to jest jedź nawet wtedy, jeżeli droga się skończy. I dzięki temu możemy na kartce papieru rysować dowolne trasy i programować jego zachowanie. Dzieci mogą, ja tu użyję kredki, ale praktycznie przy takiej szerokości drogi dzieci mogą rysować przygody małego ozobota, który wybiera się do lasu na grzyby, czy po to, żeby spotkać księżniczkę. I taki mały ozobot podąża po linii. I oczywiście, jeżeli jest linia czarna i bez rozkazów, to on nie wie, co ma zrobić. Wystarczy namalować mu na końcu komendę, na przykład tak jak tutaj malujemy kratkę niebieską i kratkę czerwoną, co oznacza dla niego komendę zawróć na końcu linii, aby zaraz sprawdzić, czy może robot być programowany przy użyciu kredek i flamastrów. Jak się okazuje, może być programowany przy użyciu kredek i flamastrów.